W pierwszej serii, pierwsza seria była taka, można powiedzieć, bardziej spokojniejsza. E, warunki były takie równe. Na tą drugą jak przysz, tak trochę e, się zaczęło dziwnie dziać, bo zaczęło tam wiać. E, narty tak e, w moim, w moim skoku trochę właśnie po, po wyjściu z progu mi stanęły. To myślę, <laughs> ale potem jeszcze złapało i tam udało się odlecieć. E, I tak ten konkurs, ta druga seria była e, taka trochę nie do końca fajna, ale, ale dla nas e, udana. <laughs>
Dawid, ty musiałeś przeżywać huśtawkę nastrojów, dwa razy byłeś zdejmowany z belki, no ale jesteś wielki. Powiedz o swoich odczuciach, o tym, no jak to jest być mistrzem świata.
E, bardzo, bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. No jeżeli chodzi o ten skok, to rzeczywiście u góry tych emocji e, trochę było i chociaż wydaje mi się, że królowało jednak zimno, bo troszeczkę się tam wystałem. E, też dużym zaskoczeniem było to dla mnie, że widziałem tam po prostu z góry, że za, za progiem jest mocno z tyłu. E, a tu jeszcze belkę za, na myśleli obniżać. No, także tych emocji było naprawdę sporo, ale no, wywiązałem się ze swojego zadania. Zrobiłem, e, oddałem normalny, dobry skok e, i teraz możemy się cieszyć z tego sukcesu.
Maciek, też widzę radość u ciebie, marzenia się wreszcie spełniły, jesteś mistrzem świata.
Cele się zrealizowały, tak bym powiedział, i w końcu też słowa zostały przelane na czyny i możemy świętować. Wczoraj mówiłem, że mam takie dobre przeczucie co do dzisiejszego dnia i że będziemy walczyć o złoto i to, co dzisiaj wywalczyliśmy, także jestem naprawdę bardzo szczęśliwy.
Kamil, ty stawiałeś kropkę nad i, znasz smak złotego medalu Mistrzostw Świata, ale jak to smakuje razem z kolegami?
Ja nie wiem. Jest naprawdę super, naprawdę jestem, jestem dumny.
Piotrze, jeszcze chwilę o tobie, bo ty dałeś ten impuls naszej drużynie, wy, wyciągnąłeś nas na prowadzenie, ale nam wszystkim musiało serce zadrżeć po twoim skoku, kiedy ta noga ci uciekła. Co ty czułeś?
E, znaczy tak e, szczerze, skok był pierwszy, był naprawdę bardzo dobry. E, był taki e, bardzo dobry, bardzo fajny, e, ale znaczy nie, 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 trochę mnie tak by przytrzymało tam i, i, i ta narta uciekła, ale, ale ogólnie było okej. <laughs>
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Dąbrowskiego.